Witam Państwa serdecznie na stoisku Gree na targach H V A C Expo w Warszawie dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dzisiaj dużo u nas nowości i ciekawych produktów, przede wszystkim nowości w segmencie klimatyzacji domowej, klimatyzacji R A C, czyli nasz e, najnowszy model AIRY w ciekawym designie, w czterech wersjach kolorystycznych z technologią G A I Plus dwa zero, pozwalającą e, jeszcze bardziej energooszczędnie pracować temu urządzeniu z kontrolą wilgotności. Dodatkowo drugi model wcześniej w ogóle niedostępny, czyli PULAR Pro. PULAR Pro jako wersja dotychczasowego Pulara, teraz dostępny w wersji White i Dark w panelu matowym, no oraz nowe odcienie Clivii, czyli wcześniej znana Państwu Clivia, teraz dostępna w kolorze Satin Black oraz w dodatkowym panelu do dokupienia Beige Stone. Nowości nie pominęły też segmentu pomp ciepła, bo jest prezentowane tutaj na stoisko nasze rozwiązanie dla instalatorów autoryzowanych i klientów do zarządzania pracą pompy ciepła i do monitorowania jej eksploatacji, czyli FREE C N C, dwie aplikacje właśnie, które to umożliwią, oraz prezentacja właśnie pompy ciepła Monoblock właśnie w takim wykonaniu czarnym. Serdecznie zapraszam.